Aj, panie Bronku, z kobietami źle, ale bez nich jeszcze gorzej.
Psia. A i, zaraz, jak to?
No. A, wokół same dramy. Bez kumpli też źle. W każdym razie ja już muszę się ustatkować.
Co? A ty, a ty, ty w ogóle to się dobrze czujesz?
Bez kawy też mogę.
Bez kawy też możesz.
Tak.
O. No to jak możesz bez kawy, to i bez telewizora.
Co? O nie, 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 bez telewizora to nie. Nawet kupiłem specjalny dekoder do telewizora.
Tak?
No.
A to powiedz coś o tym.
Już w poniedziałek, dwudziestego ósmego marca, w związku ze zmianą standardu nadawania telewizji naziemnej w Polsce, możecie stracić sygnał telewizyjny.
No, może to oznaczać, że nie będziecie mieli dostępu do bezpłatnej telewizji naziemnej.
Nie czekajcie do ostatniej chwili, wejdźcie na stronę sygnal kropka t v puls kropka p l, by dowiedzieć się, co zrobić w takiej sytuacji.
No i nie zapomnijcie o osobach starszych, bliskich, które będą potrzebowały pomocy w instalacji nowych telewizorów i dekoderów.